Ewangelia według świętego Łukasza. Gdy potem upłynęły dni ich oczyszczenia według prawa mojżeszowego, przynieśli je do Jerozolimy, aby je przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni, a gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twemu w pokoju według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. A jego ojciec i matka dziwili się temu, co o nim mówiono. Symeon zaś błogosławił ich i rzekł do Maryi, matki jego: Oto ten przeznaczony jest na upadek i na powstanie wielu w Izraelu i na znak, któremu sprzeciwiać się będą. A twoją duszę miecz przeniknie, aby na jaw wyszły zamysły serc wielu. Była tam również prorokini Anna, córka Fanuela z pokolenia Asera. Bardzo podeszła w latach. Od swego panieństwa 7 lat żyła z mężem i pozostała wdową. Liczyła już 84 rok życia. Nie rozstawała się ze świątynią, służąc Bogu w postach i modlitwach dniem i nocą. Przyszedłszy w tej właśnie chwili, sławiła Boga i mówiła o Nim wszystkim, którzy oczekiwali wyzwolenia Jerozolimy. A gdy wypełnili wszystko według prawa pańskiego, wrócili do Galilei, do swego miasta Nazaret. Dziecię zaś rosło i nabierało mocy, napełniając się mądrością, a łaska Boża spoczywała na nim.
Święta Rodzina. Jej obraz wywołuje tyle ciepłych emocji. Jest dla mnie widzialnym znakiem miłości, bliskości, bezpieczeństwa, serdeczności. Święta Rodzina jest taka na wyciągnięcie dłoni, jak z najbliższego sąsiedztwa. Ale czytam Ewangelię na dzisiejszą uroczystość i jestem zdumiona, ile razy występuje w niej odniesienie do prawa. Aż 5 razy. Święta Rodzina zachowywała prawo i postępowała według zwyczaju. Do Nazaretu wróciła dopiero po wypełnieniu wszystkiego według prawa pańskiego. Może właśnie na tym polega klucz do zrozumienia bliskości Świętej Rodziny. Maryja, święty Józef, maleńki Jezus żyli według zwyczaju, czyli zwyczajnie. Nie byli nadzwyczajni, byli tacy jak my. Cudowną tajemnicę Bożego wybrania zachowywali w sercu, w ukryciu. Na tym właśnie polega zwyczajność. Dlatego gdy w medytacji staję przed świętą rodziną, czuję się zrozumiana, bezpieczna, otulona atmosferą miłości i przyjęcia ze wszystkimi moimi słabościami i wadami. Bo Maryja z Dzieciątkiem i święty Józef nie wywyższają się i nie przytłaczają, ukazując swoją szczególną relację z Bogiem. Żyją jak każdy z nas, według zwyczaju i zachowując prawo. Święta Rodzino, prowadź mnie po ścieżkach życia bez wywyższania się, bez ulegania pokusie ukazywania swojej inności i nadzwyczajności. Ucz mnie wiernie żyć według prawa Bożego i miłością wypełniać zwyczaje uświęcone tradycją.